Może najpierw witam serdecznie ponownie. Dzień dobry, Adam, i tym razem Zadzierna SP przez SS019. Proszę, co dla mnie?
Fajnie, witaj ponownie, Adam. 5-9 w dalszym ciągu głośno i donośnie. Dzięki za zadzierną i dobrego dnia jeszcze, do usłyszenia.
No dzięki, do usłyszenia. Tu Stefan Quebec 1, Gustaw Paweł Roman przez Paweł, Sugar Queen 1, Golf Papa Romeo, Stroke Portable.
Stefan Quebec 9, Roman Zygmunt Adam.
India Lima Foxtrot, please again.
India Lima Foxtrot, good afternoon. Hello again, Adam, you coming 5 by 5.
Okay, thank you. 5 and 9 for you. 5 and 9 for you. Lima, Sierra 5 7, India Lima Foxtrot. Is correct?
Correct, correct. Thank you, Adam. Bye bye, good luck.
Thank you, 73. Bye bye. Good day for you. 73 to Stefan Quebec 1, Gustaw Paweł Roman przez Paweł.
Stefan Quebec 9, Roman Zygmunt Adam.
SQ9 Roman Zygmunt Adam, witam mocno. 5-9 Adam Zadziernej, proszę.
Dzięki za 5-9, dla Ciebie 5-7, 5-7, operator Grzegorz. Dzięki za punkty 73, ahoj.
No trzymaj się, Grzegorz, ahoj, do usłyszenia. Tu Stefan Quebec 1, Gustaw Paweł Roman przez Paweł, Sugar Queen 1, Golf Papa Romeo, Strong Portable. Hello CQ, CQ40, CQ40.